Czy wiesz, dlaczego Ayrton Senna jest uznawany za jednego z najlepszych kierowców w historii Formuły 1? Urodzony w São Paulo, Ayrton już jako dziecko pokazał, że za kierownicą jest niezwykły. Karierę zaczynał w kartingu, a potem zdobył mistrzostwo brytyjskiej Formuły 3. W 1984 roku w deszczowym Grand Prix Monaco Senna zajął drugie miejsce w jednym z najtrudniejszych wyścigów w historii. Od tego momentu świat Formuły 1 wiedział, że to przyszła legenda. W Lotusie zdobył swoje pierwsze pole position i zwycięstwo. Ale prawdziwa dominacja zaczęła się w McLarenie, gdzie zdobył trzy tytuły mistrza świata. W 1988, 1990 i 1991 roku. Jego pojedynki z Alainem Prostem to była rywalizacja, o której mówi się do dziś. Niezapomniane wyścigi, pełne emocji i dramatów. W Japonii w 1988 roku Senna wygrał swój pierwszy tytuł, mimo że na starcie spadł na 14. miejsce. Przeszedł do historii jako jeden z najbardziej spektakularnych wyścigów. A jego domowe Grand Prix Brazylii w 1991 roku Senna wygrał, mimo że przez ostatnie okrążenia prowadził bolid bez pełnej kontroli skrzyni biegów, jadąc tylko na szóstym biegu. Na mecie był tak wyczerpany, że ledwo mógł podnieść trofeum. Deszcz? Dla Senny to nie problem. Grand Prix Europy 1993 to pokaz jego geniuszu. Na pierwszym okrążeniu wyprzedził czterech rywali w deszczu i wygrał. Niestety, jego kariera zakończyła się tragicznie. 1 maja 1994 roku, podczas Grand Prix San Marino, Ayrton zginął w wypadku. Miał zaledwie 34 lata. Senna był nie tylko kierowcą, ale też symbolem perfekcji i niezłomności. Bycie drugim to bycie pierwszym wśród przegranych, to jego motto. A czy twoim zdaniem Ayrton Senna jest najlepszym kierowcą w historii? Daj znać w komentarzu. Po więcej newsów i ciekawostek obserwuj nasz profil, a po najlepszy olej wpadaj na petrostar.pl, gdzie z kodem P10 otrzymasz do 10% rabatu.